Serdecznie bardzo dziękuję za zaproszenie mnie na to sympozjum. Bardzo również dziękuję za polecenie mi tego tematu. Różnice psychiczne między kobietami i mężczyznami, dlatego że uważam, że jest to temat jakby wiodący w tym, żeby właściwie budować relacje międzyludzkie, żeby właściwie budować relacje i więzi między małżonkami i więzi w rodzinie. Jak to jest ważne, to od razu mówię, że płeć jest ustalona. Ja wolę to. Ja tradycyjnie. Płeć jest ustalona od momentu poczęcia, więc nie możemy funkcjonować poza swoją płciowością, a płeć to nie tylko wygląd, płeć to nie tylko sposób ubierania się, ale przede wszystkim płeć to sposób przeżywania emocjonalnego, sposób kontaktowania się ze sobą samym, z drugim człowiekiem i z Bogiem. Natomiast może ciekawostką jest to, że pomimo to, że płeć jest ustalona w momencie poczęcia, to mózgi dziewczynek i chłopców w okresie prenatalnym przez kilka pierwszych tygodni rozwijają się w sposób identyczny. Po prostu są to mózgi kobiece. Natomiast w szóstym, siódmym tygodniu wykształca się płeć gonadalna, czyli zaczynają działać hormony. Jeżeli dojdzie do dziecka hormon testosteron, to dziecko zacznie rozwijać się według wzorca męskiego, jeśli nie dojdzie, to według wzorca żeńskiego. Mózgi kobiet i mężczyzn są proporcjonalne do wielkości ich ciał. Ponieważ kobiety są średnio o 6% niższe od mężczyzn, dlatego mózgi mężczyzn są większe od mózgów kobiecych i cięższe. Ale mózg kobiety jest bardziej opakowany, tak się mówi, i w porównaniu z męskim pracuje efektywniej i wolniej się starzeje. Badania Larry'ego Cahilla udowodniły, że zupełnie inaczej zbudowany jest mózg kobiety, zupełnie inaczej mózg mężczyzny i z tego wynikają zasadnicze różnice. Więc między półkulą prawą i lewą u kobiet istnieje bardzo dużo powiązań, których brak jest w męskim mózgu i to znaczy, że Półkule mózgowe męskie są bardziej wyspecjalizowane, czyli lewa półkula jest bardziej logiczna, odpowiada za zdolności werbalne, za pisanie, czytanie, za mowę, a prawa półkula jest bardziej emocjonalna, odpowiada za myślenie abstrakcyjne i zdolności przestrzenne. U kobiet bardziej aktywizowane jest lewe ciało migdałowate, dlatego kobiety pamiętają więcej szczegółów i zwracają uwagę na mało istotne fakty. Natomiast u mężczyzn jest na odwrót, dlatego pamiętają raczej ogóły i istotę sytuacji. Stąd, jeśli kobieta chce się dowiedzieć szczegółów od męża, to tego się nie dowie, prawda? Ponieważ on jest w stanie powiedzieć, no bardzo ładnie wyglądała, bardzo ładną miała sukienkę, ale jaki kolor, jaki fason, nic coś, no nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Czy są różnice fizyczne między kobietami i mężczyznami? Oczywiście są. I tutaj przytaczam badania Dawida McClellanda, który zbadał 2 miliony kobiet i mężczyzn w różnych stronach kuli ziemskiej i takie były różnice. Wyszły następujące różnice, że przeciętny mężczyzna jest o 6% wyższy od kobiety, że przeciętny mężczyzna waży o 20% więcej niż kobiety i jest to już różnica od okresu prenatalnego, że mężczyźni mają większą masę kości i mięśni, że mężczyźni mają szybsze tempo przemiany materii. To oczywiście znaczy, że mężczyźni muszą więcej jeść, prawda? I w związku z tym nie ma się co dziwić wtedy, kiedy się chce budować właściwe więzi, że należy dbać o odpowiednią dietę dla mężczyzny, ponieważ on jest częściej głodny i bardziej głodny niż kobieta. I taka różnica też <clears throat> bardzo właściwie znacząca, która sama mnie zdziwiła, to ta, że mężczyzna w jednym milimetrze sześciennym ma około 300 tysięcy więcej krwinek czerwonych od kobiet. No to jest to, świadczy o tym, że mężczyźni właśnie mogą pracować ciężej, że mogą wykonywać pracę dużo cięższe od kobiet. Ale mężczyźni żyją krócej i tutaj jest wiele powodów, dlaczego tak jest. Nie będę rozwijać tego tematu w tym momencie.
To, co budzi najwięcej emocji, to właśnie emocje u kobiet i u mężczyzn. Dlatego, że emocje u kobiet umieszczone są w obu półkulach, które są ze sobą dobrze połączone. Stąd więc kobieta o wiele lepiej niż mężczyzna łączy ze sobą sferę emocji i myśli. Natomiast mężczyźni trzymają swoje emocje tylko z prawej półkuli, a zdolność wyrażania ich jest w lewej półkuli. Stąd potrafią oddzielać świat emocji od świata myśli, ale stąd rzadko wyrażają lub nie wyrażają emocji. A jeśli do tego dojdą sposób wychowania chłopców jako takich, którzy nie powinni płakać, prawda, nie okazywać swoich emocji, to mężczyźni mają tendencję do tego, by nie okazywać owych emocji. W bardzo wielu opracowaniach czytałam, że to jest najważniejsza różnica między kobietami a mężczyznami, że mężczyźni są mniej emocjonalni od kobiet. To jest nieprawda. To nie jest faktem, że mężczyźni są mniej emocjonalni, oni po prostu tylko albo coś o wiele ważniejszego, nie potrafią mówić o tych emocjach. Nie są do tego przygotowani i nauczeni. I jeżeli weźmiemy pod uwagę brak tych połączeń między jedną a drugą półkulą, to po prostu to prawie uniemożliwia. Jeśli chodzi o sferę intelektualną, to nie ma różnic, jeśli chodzi o ogólny iloraz inteligencji między kobietą i mężczyzną, ale jest zasadnicza różnica wewnątrz rodzajów inteligencji. Inteligencja kobiet jest związana ze światem emocji, ze światem uczuć, przeżyć, intuicji, natomiast u mężczyzn jest związana ze światem zjawisk, sytuacji i zdarzeń. Kobiety mają wyższą inteligencję werbalną, natomiast mężczyźni wyższy iloraz inteligencji wizualno-przestrzennej, przez co lepiej syntetyzują, lepiej myślą w sposób abstrakcyjny, lepsi są w matematyce, mają lepsze wyczucie perspektywy. Ale kobieta kieruje się w swojej intuicji, w swoim intelekcie intuicją i w związku z tym jej myślenie jest bardziej kreatywne, ma lepszą pamięć położenia przedmiotów, więc też dla budowania więzi nie jest dobrze, jeśli żona wyśle swojego męża: słuchaj, poszukaj czegoś, bo on pewnie tego nie znajdzie. Ona się na tym lepiej zna.
Kobiety też bardziej mają wyczulone zmysły i to jest związane z jej rolą macierzyńską. Kobieta, która urodzi dziecko, jest cała nastawiona jakby na to dziecko, na to, kiedy zapłacze, co potrzebuje i w związku z tym ona lepiej słyszy, ładniej śpiewa też wtedy kołysanki dla dziecka. I tutaj wcale nie chodzi o to, żeby udowadniać, że ona jest w tym lepsza, ale po prostu tak natura nas wyposażyła w taką umiejętność, w taką zdolność. Tak samo jak to, że kobiety są bardziej empatyczniejsze od mężczyzn. W sferze działania dla kobiet jest ważny świat relacji, dla mężczyzn świat rzeczy i zjawisk. Więc jeśli mamy bizneswoman i biznesmena, którzy oboje pracują w jakiejś bardzo ważnej organizacji, tak, to oni oboje starają się tak samo o to, by pozyskać nowych kontrahentów, by rozszerzyć sieć powiązań między organizacją, prawda, by poznać swoich rywali, by podnieść warunki pracy w danej organizacji. I to jest zadanie wspólnie, oni się o to troszczą, natomiast kobieta jeszcze będzie się troszczyć o relacje jej z innymi i o relacje między pracownikami. Bo kobieta chce być kimś dla kogoś, mężczyzna chce być w życiu po prostu kimś. I dlatego sercem mężczyzny są sprawy świata, a światem kobiety są sprawy jej serca. Następna różnica, która budzi wiele kontrowersji między kobietami i mężczyznami, to jest to, że kobieta potrafi wykonywać kilka czynności naraz. Więc jeśli kobieta gotuje kaszkę dla swojego dziecka, to potrafi mieszać tą kaszkę, tymczasem wytrze blat stołu, jeszcze umyje nieumyte szklanki, prawda, które leżą w zlewozmywaku. Natomiast mężczyzna jak gotuje kaszkę dla swojego dziecka, to po prostu stoi i miesza, bo to jest, zrobi jedną rzecz. I tutaj też wielką niezasadnością ze strony kobiet jest udowadnianie: zobacz, a ja potrafię, a ty nie. Po prostu właśnie I kiedy przygotowywałam się do tego tutaj wystąpienia, to myślałam o tym, że właściwie kobiety i mężczyźni współcześni znają różnice psychiczne między sobą i potrafią tak wymienić wiele takich rzeczywiście trafnych spostrzeżeń na temat różnic między sobą, ale jest jeden problem. Ta ich wiedza nie jest kompatybilna z codziennością, z tym, jak oni funkcjonują. Oni z jednej strony wiedzą, z drugiej strony tego w ogóle nie przyjmują. I słuszne jest stwierdzenie pana Jacka Pulikowskiego, że mąż ma pretensje do żony największe o to, że ona myśli jak kobieta i funkcjonuje jak kobieta. A żona ma pretensje do męża największe o to, że on po prostu myśli i funkcjonuje jak mężczyzna. A to nie może być inaczej. I tutaj jeszcze chcę zwrócić uwagę na bardzo istotną rzecz, to jest to fakt, że kobiety mają problem w organizacji czynności. Dla nich wszystko jest bardzo ważne. One nie potrafią ocenić, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne. Wszystko by się tak przydało w domu zrobić, prawda, żeby było i posprzątane, i dzieci przygotowane do lekcji, i zrobione zakupy, i dobry obiad ugotowany. Wiadomo, że tego się nie da wszystkiego tak zrobić. I w związku z tym mężczyźni, którzy mają zdolność gradacji i takiego logicznego uzasadnienia, że to jest mniej ważne, to jest naprawdę nieważne, więc to może nie róbmy, bo wtedy kobiety często się obruszają i mówią, a dla ciebie to nic nie jest ważne, prawda? Natomiast dobrze by było, żeby wtedy po prostu posłuchać tych mężów, tych mężczyzn i wziąć pod uwagę, bo oni naprawdę trochę się dystansują do tego, co wszystko jest ważne. Więc tak jak już powiedziałam, kobiety wolą czynności lżejsze i mężczyźni mogą wykonywać cięższe prace, ale mężczyźni wolniej się regenerują, kobieta szybciej. I to też jest polem do różnych konfliktów, bo ja już zrobiłam to, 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 a ty ciągle odpoczywasz, prawda? No tak. Kobieta lubi przystosować się, czyli potrafi się przystosować do zmian, podejmuje działania spontanicznie, wynikające z potrzeby chwili. Natomiast mężczyźni lubią mieć czynności zaplanowane i w związku z tym dla nich zmiana planu nie przebiega tak łatwo jak dla kobiety.
Kobiety są praktyczne, są konkretne i skoncentrowane na szczegółach i drobiazgach, natomiast mężczyźni mają ogólny schemat funkcjonowania i nie zwracają uwagi na drobiazgi. W działaniu kobiety często przeżywają niepewność, przeżywają dylematy, czy to jest dobrze, czy to jest źle, czy dobrze powiedziałam, a może można było jeszcze lepiej. Natomiast mężczyźni mają dobrze rozwinięte przekonanie o własnej wartości, większą pewność siebie i wiarę we własne możliwości. Jeśli chodzi o poczucie tożsamości, to dla kobiet poczuciem tożsamości są dobre relacje z innymi i dla mężczyzn po prostu praca zawodowa i tworzenie czegoś. Więc dominującymi wartościami dla mężczyzn są siła i sprawność, zarówno ta sprawność fizyczna, jak i umysłowa, oraz przedsiębiorczość i odwaga. Natomiast mężczyźni przeżywają swoją wartość w kategoriach estetycznych, w kategoriach dobra, piękna i ta potrzeba bycia piękną, bycia zauważoną jest dla kobiet bardzo istotna. To kobieta stara się o estetykę otoczenia, o wystrój mieszkania, o warunki do odpoczynku. I to jest istotne. Mężczyzna i kobieta, którzy sobie kupują czy organizują mieszkanie, to dla mężczyzny jest istotne, czy pokoje, tak, czy pokoje, szafa jest, meble są, telewizor, komputer, no pralka w kuchni jest, to już właśnie wszystko jest. Dopiero już właśnie nic nie trzeba. A kobieta wchodzi i mówi, to w ogóle nic nie ma, prawda? To trzeba zrobić, tu kwiatuszki są potrzebne, tutaj jest potrzebna serwetka, tutaj dywanik, to jest wszystko bardzo potrzebne, dlatego że ona sobie wije gniazdko dla siebie, bo jej poczuciem tożsamości jest dom, dom i rodzina, tam gdzie ona jest, więc ona chce mieć pięknie i tutaj mężczyźni powinni przyzwolić na to, chcąc budować więzi między sobą. Potrzeby psychiczne kobiet. Najważniejsza potrzeba psychiczna to jest potrzeba bezpieczeństwa, potrzeba akceptacji przez bliskich i potrzeba bycia potrzebną. Natomiast dla mężczyzny ważna potrzeba znaczenia, potrzeba wiary w jego możliwości, potrzeba osiągnięć zarówno tych indywidualnych, osobistych, jak i społecznych, zawodowych, potrzeba przygody w sensie rozumianym zobaczenia, ile ja potrafię, prawda? Jak, nie wiem, wyjdę na jakiś szczyt albo popłynę rejsem, czy sobie poradzę w tym, tak, o taką przygodę chodzi. Ale również potrzeba odosobnienia.
Co jest bardzo trudne do zrozumienia dla kobiet, które jeśli chcą budować relacje z mężczyzną, to one chciałyby być właściwie tak bez przerwy z tym ukochanym swoim mężczyzną. Natomiast on musi mieć chwilę wytchnienia, udowodnienia sobie, że on bez tej kobiety sobie poradzi, tak? Poradzi sobie w sensie takim psychicznym i musi od tego odpocząć. Ale jak dobrze odpocznie, to na pewno wróci i będzie tym bardziej kochającą osobą, dającą wszystko, co jest w jego możliwościach. <clears throat> Inaczej też wygląda sfera seksualna u kobiet, u mężczyzn. W sferze seksualności kobiety bardziej koncentrują się na przeżyciach uczuciowych, na więzi emocjonalnej. Ważna jest dla nich atmosfera, w którym odbywa się ta bliskość. Natomiast mężczyźni, oczywiście ważna jest bliskość fizyczna, ale mężczyźni są wzrokowcami, więc te bodźce wzrokowe są istotne. Jeśli chodzi o funkcjonowanie społeczne, to tutaj też jest zasadnicza różnica. Kobiety włączają się w więzi międzyludzkie na zasadzie współzależności i przynależności. Mężczyźni na zasadzie niezależności i samodzielności. Stąd kobiety chętniej mówią o relacjach, rozmawiają o swych więziach, o swych uczuciach. Mężczyźni rozmawiają o świecie rzeczy i zjawisk. To bardzo dobrze widać, jak kobieta i mężczyzna idą do kogoś, prawda, na przyjęcie i tam jest jeszcze nie wszystko gotowe i w związku z tym proponuje się, kobieta proponuje pomoc, prawda, w kuchni, jeszcze ci w tej sałatce pomogę, a mężczyźni zostają gdzieś tam w takim salonie, prawda, i co? I jakie są rozmowy męskie? A ty słuchaj, a ile ci pali twój samochód? A na OC to już zapłaciłeś? Natomiast rozmowy kobiece są zupełnie inne. A słyszałeś, widziałeś, jak ona wygląda, widziałeś, coś się dzieje w tym małżeństwie, coś jest nie tak, prawda? Bardzo się martwię o tą osobę. Także to są różne podejścia. Tak samo inna jest przyjaźń kobiet. Kobiety przyjaźnią się twarzą w twarz, to znaczy muszą ze sobą rozmawiać, widzieć się. Mężczyźni, owszem, się przyjaźnią, ale oni tak ramię w ramię, prawda? Wtedy, kiedy coś wspólnie robią, oni oczywiście jeszcze więcej plotkują niż kobiety, ale to jest tak przy okazji, prawda, jakiejś czynności. Kobiety wybierają częściej zawody związane z opieką i kontaktem z ludźmi, natomiast mężczyźni zawody, by coś tworzyć, budować, zawody techniczne. Więc byłam ostatnio z racji Dnia Kobiet na takiej debacie Z Parlamentu Europejskiego właśnie, tak? Bardzo ważny problem rozważali taki, mianowicie, co zrobić, ale to co zrobić, żeby więcej kobiet chciało studiować na Politechnice i żeby więcej kobiet było inżynierami. Ja mówię, no rzeczywiście problem strasznie duży, tak? Parytety są takie właśnie. To jest po prostu niezgodne z naturą człowieka. I charakterystyczne też jest reakcje niepowodzenia na niepowodzenia albo na stres. Kobiety w przypadku niepowodzeń winią siebie, stąd dokonują analiz, biorą na siebie odpowiedzialność za innych i za siebie, stąd mają tendencję większą niż mężczyźni do współuzależnień. Mężczyźni z kolei w sytuacji niepowodzeń winią innych albo sytuacje zewnętrzne. Oczywiście nie ja jestem temu winien. Bardzo im trudno jest przyznać się do błędów, mają trudności w przepraszaniu, co też nie znaczy, że nie należy egzekwować od nich przepraszanie, jeśli powinni to uczynić. Kobiety potrzebują mówić o trudnościach, dzielić się problemami. Natomiast mężczyźni generalnie nie lubią mówić o trudnościach. Jeżeli mówią o problemach, to tylko z osobami, jeśli wiedzą i mają przekonanie, że te osoby im pomogą rozwiązać problem. Jeśli chodzi o sferę duchowości, to tutaj różnice są najmniejsze, ale są. Kobiety częściej nawiązują relację osobową z Bogiem, natomiast mężczyźni mają takie podejście rozumowe do Boga, mają większą umiejętność analizowania problemów teologii, czytania, interpretowania Pisma Świętego, ale kobiety częściej chodzą do kościoła, co widać, prawda? Jeżeli jesteśmy na mszy świętej, to widać, zwłaszcza poza niedzielą, tak? Aktywniej i częściej podejmują się wychowania religijnego dzieci i młodzieży, częściej podejmują działania na rzecz Kościoła i są bardziej otwarte na sprawy. Różna też jest miłość rodzicielska, miłość macierzyńska i miłość ojcowska. Przywiązanie kobiety do niemowlęcia jest po prostu wrodzone. Ona zawsze ma w czasie okresu prenatalnego dziecko ze sobą, prawda? Więc ona się z nim od razu wiąże. Natomiast przywiązanie mężczyzny do niemowlęcia jest społeczne, wyuczone.
Ale ojciec, tutaj już bo moja wspaniała poprzedniczka powiedziała, jak ważna jest miłość ojcowska i miłość macierzyńska. To są dwie różne postawy czy podejścia do dzieci, ale po prostu niezastąpione. Nie może ojciec zastąpić w tym matki, ani matka ojca, ponieważ matka dla dziecka jest pokarmem, jest miłością, jest ciepłem, schronieniem. Być kochanym przez matkę to tyle, co być szczęśliwym, bezpiecznym, mieć ojczyznę i dom. Natomiast ojciec reprezentuje dla dziecka świat myśli, przedmiotów, świat prawa, ładu, wartości, odpowiedzialności, dyscypliny, podróży, przygody. Ojciec jest tym, którym wskazuje swojemu dziecku drogę w świat i daje poczucie wartości. Matka może 10 tysięcy razy na dzień chwalić dziecko, a ojciec raz na 2 dni pochwali. I to jest naprawdę zapamiętane i to ma bardzo dużą rolę. Cóż, właśnie zakończając, nie ma złotej recepty na udany związek ani metody na szczęśliwe małżeństwo. Kluczem do sukcesu jest ciągła praca nad relacją. Trzeba chcieć udoskonalać związek i pracować nad nim. Trzeba wypracować wzajemne strategie porozumiewania się. Udany związek to jest umiejętność dokonywania analizy własnych zachowań oraz konstruktywna rozmowa na temat wzajemnych uczuć, oczekiwań, potrzeb, a także konieczność przebaczania uraz i krzywd.